Stary, ktoś wbiegł do budynku normalnie.
No, strzelby.
Jak ty to znalazłeś? Od strzelby to jest. Rękawiczki normalnie do zbrodni. Nie wiem, czy ta sama osoba, skąd on wiedzieć, może tam jest więcej osób, stary. Siemanko widzowie, razem z Jackiem stwierdziliśmy, że musimy wrócić do szkoły Annabelle, ponieważ tyle dziwnych rzeczy się wydarzyło, że to może rozwalić głowę. Co nie, Jack?
Dlatego zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale w ciągu 3 sekund. Uwaga, 3, 2, 1.
Wow! Dlatego zabieramy wszystkie potrzebne rzeczy i jedziemy w tamto miejsce. No Jacku, dawaj, let's go!
Dobra, dobra, idziemy.
Widzowie, właśnie dojechaliśmy do miejsca, gdzie jest szkoła Annabelle.
Wsiadamy do fury, jedziemy do domu?
Co?
Zajebiście.
Nie, no gdzie, stary? Idziemy tam do Annabelle. Fura jest już zamknięta, idziemy. Stary, jedna najważniejsza rzecz.
No.
A partnerem dzisiejszego odcinka jest FreeCash, strona, na którą ostatnio wpadłem, na której można naprawdę łatwo zgarnąć dodatkową kasę. Na czym to polega? Już wam wyjaśniam. Macie tam różne proste zadania, ankiety i aplikacje do testowania. Robicie je dosłownie w kilka minut i od razu wpadają wam punkty. Te punkty można później wymienić na kasę na PayPal, kryptowaluty albo karty podarunkowe do sklepów, które każdy zna. Najlepsze jest to, że pierwsze wypłaty ludzie robią tam już często w ciągu kilka minut od założenia konta. I to działa, bo FreeCash ma już setki tysięcy użytkowników na całym świecie i świetne opinie. Zresztą sami zobaczcie. Jeśli chcecie spróbować sami, to macie link w opisie. Warto, bo startując przez ten link dostajecie różne bonusy na początek, więc już teraz spróbujcie. A jeśli jeszcze nie macie konta, to serio polecam sprawdzić. Nic nie tracicie, a możecie zyskać dodatkową kasę za naprawdę proste rzeczy. Link macie w opisie, wbijajcie już teraz, bo warto. Że my możemy tutaj być nie sami. Może tutaj ktoś być.
Ostatnio jakiegoś psa widziałem, jak tu przelatywał.
Pies to jest jedna rzecz, ale druga to, że dodałem ten film i widzowie zaczęli szukać tego miejsca. Widzowie, nie szukajcie tego miejsca i nie przyjeżdżajcie tutaj, bo straszycie nas.
O.
<laughs> Co nie? W sensie...
To jest jedno, że straszycie nas, a dwa, ryzykujecie własnym życiem.
Dokładnie.
Przecież to jest chore.
Broń Boże, my adresów żadnych nie podajemy, a już słyszałem, widzowie pisali, o ja tam pojadę, jutro, dziś się tam spotkamy. No nie, nie spotkamy się, nie przyjeżdżajcie tu.
<laughs> Nie, nie wysyłajcie paczki na ten adres.
Nie, <laughs> dosłownie.
<laughs> Bo to już jest szczyt.
To jest tragedia.
Ej, chłopaki, te drzwi nie były zamknięte, jak tu przyjeżdżaliśmy?
Oh. One właśnie teraz się ruszyły przed sekundą, ale jest przeciąg.
Przeciąg.
One się chyba same w ogóle otwierają w drugą stronę.
I zamykają. Sami stary, no zresztą widzisz? Dobra.
I to normalne według ciebie było?
Ej, dobra, chyba klamka się ruszyła teraz. Zamknij dupę, stary, bądź ciszej.
Nie ma wiatru nawet dzisiaj.
No nie ma.
To zajebiście, do zobaczenia w domu. Ja idę.
Jak w domu, stary, idziemy tam do...
Mariusz, otwórz te drzwi.
Nie, nie otwieraj, Mariusz, mu.
Mariusz, bo zacznę jak dziecko.
Idziemy na Urbexa w tym momencie. Nie gadaj.
Jakiego urbexa już byliśmy, było fajnie, weź zostaw w spokoju święty.
Jacku, proszę cię, ogarnij dupsko i idź pierwszy, bo masz plecak z prowiantem, idź pierwszy.
Jezu.
Daj znać, jak jest czysto.
O, widziałem w oknie, o, widziałem w oknie, jedziemy, jedziemy.
Co widziałeś w oknie?
Tak, wkręca człowiek. Ej, stary.
Cieszę się, że idziemy razem. O Jezu.
Stary, ja mam taki plan, bo żeby było bezpieczniej, mamy drona.
No.
To może ja z Mariuszem sprawdzę teren dronem, a ty sprawdzisz z kamerą dookoła.
O, uuu.
Jesteś Dlaczego?
Ja tu nie wchodzę sam.
Nie, no proszę cię.
Ej, on już był tutaj sam i
Byłem.
Byłeś sam,
No i nie znaczy, że ja muszę jeszcze raz tam wchodzić.
źle to się skończyło.
ale znasz cały teren, możesz przejść sam z kamerą, a my dronem sprawdzimy tak dookoła. Stary.
Jak szkoda, że was tu ostatnim razem nie było i nie wchodziliście do środka, że nie znacie w ogóle terenu.
Jacku.
Ale to, że ja byłem pozamykany jakieś pomieszczenia, jakieś dziwne dźwięki dawałem, nie znaczy, że ja znam cały obiekt.
Decydujcie, chcecie, żeby do środka pomieszczenia wszedł Mr.
G.
G czy Jack Frost? Kamień, papier, nożyce.
Jack Frost, dobra.
Ale piszcie w komentarzach.
Dobra, 3, 4.
3, 4. Kurde, przegrałem, zostaję na dronie, niestety.
Możemy jeszcze raz, jak chcesz. <laughs>
<laughs>
Co? Ja ci dałem jeszcze szansę, że jeszcze raz możemy zagrać papier, żebyś nie wchodził, wiesz, tak dalej.
Dobra, to jeszcze raz.
Zwalaj już w tym momencie, idę z widzami. Nie będzie tak strasznie przecież. No nie może być aż tak źle dzisiaj.
To jest prawdziwy przyjaciel, widzowie. Życzę wam takich przyjaciół. Ogólnie, widzowie, nie wiem, czy to był dobry pomysł, że Jacka samego wysłaliśmy, ale mam nadzieję, że sobie poradzi. Zobaczcie, Mariusz tutaj składa drona, więc myślę, że... Ej, Mariusz, czy ten dron ogólnie może coś zobaczyć w środku? Na przykład budynku, czy coś? Żeby Jack był bezpieczny?
Trudno powiedzieć. Trudno powiedzieć. Na razie to jestem ciekaw, czy on będzie latał po ostatnim upadku.
Co ty gadasz?
O widzowie, najgorzej na świecie. Wysłali mnie samemu, żebym tutaj zwiedzał ten budynek. A ostatnim razem zostałem prawie zabity przez jakieś dziwne moce, które są tutaj, więc bardzo mi się to jednocześnie nie podoba. Zobaczcie w ogóle to, że tutaj na górze jest uchylone okno. I to wygląda, jakby ktoś miał tu być. Ej, patrzcie w ogóle na te śmietniki. Ej, słychać. Ej, coś przejechało i to jak pociąg trochę. Ej, w ogóle tam jest ubita szyba. Tam, tu jest okno otwarte. Ale najgorzej na świecie. Ej, jeżeli się boicie tak samo wejść do takich budynków jak ja, to zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale, bo jest przesrana, a mi się chce już sikać.
Zaraz będzie startował. Yeah, poleciał, let's go! Działa! Bałem się szczerze, że nie zadziała, nie? Ale...
Oj, ale trzęsie nim.
Tak?
Mhm.
Co tu się wyprawia? Torba z pająkami, zobaczcie. Patrzcie, jakie kawałki ubrań. Widzowie, przesrane. Przesrane, że ktoś zostawił te wszystkie rzeczy i ktoś mu zabrał potem. No nic, trzeba będzie walnąć wódę w takim razie następnym razem dla odwagi. Czemu tu jest też okno wybite? Tam na górze jest okno, tu. O. Matko. A tam najgorsza część. W ostatnim odcinku tam wyleciała w kosmos klapa, która trzymała coś w środku, jakby jakąś postać czy jakieś zwierzę, które nagle stamtąd się ulotniło. I pytanie, czy czegoś nie uwolniliśmy, mimo że ciężko mi wierzyć w takie rzeczy.
Dobra, widzowie, my już widzimy Jacka na dronie. Na szczęście jakoś dron działa. Oprócz tego, że nie ma stabilizacji, to jakoś widać ten obraz. Ja się bałem, że w ogóle obrazu nie będzie, nie? Ale na szczęście jest widać. W ogóle, widzowie, jedna rzecz bardzo ważna. Mamy krótkofalówki tutaj razem z Jackiem. Halo, raz, dwa, trzy, Jack, słychać mnie?
Ej, nie słyszę mnie chyba. Elo, elo, Jacku, jak tam, jak sytuacja?
Sytuacja wygląda strasznie, dlatego że ten budynek wcale ładniejszy się nie stał niż wcześniej był.
No dobra, tego się domyślałem, ale czy coś widać? Czy jest jakaś postać, cokolwiek?
Na razie jedyne co jest dziwne to to, że jest więcej wybitych szyb niż ostatnim razem i jest więcej uchylonych. I to na 100%. Raczej ktoś się zdenerwował i powybijał szyby. Albo skakał. Tym gorsze.
W sensie, że z okna ktoś skoczył?
Nie aktualnie teraz, ale patrząc na ten budynek mam takie wrażenie, jakby ludzie z okna skakali, bo są takie dziwne dziury w tych szybach.
Stary, jak coś my cię w ogóle widzimy na dronie, więc jak coś jesteś bezpieczny.
Jak jestem bezpieczny, kiedy mnie widzicie na dronie, nie jesteście w stanie nic z tym zrobić?
Stary, jestem w stanie cię ostrzec, gdyby coś biegło do ciebie z promieniu, nie wiem, 200-300 metrów.
Dobra, fair, to jest jakiś argument.
No dobra, stary, ja tutaj patrzę przez drona, jak coś, dam znać, jak coś zobaczę.
Dobra, ale oby szybko. To chyba jaja robi ze mnie, serio. Całkowicie. Czekajcie, przejdę się kawałek tutaj zobaczyć. Czemu to wygląda, jakby było trochę bardziej odsłonięte niż ostatnio? Patrzcie tu. Oj, balkon jest. Ale on jest straszny.
Na razie ten budynek, widzę, jest pusty. Ej, stary, a weź zejdź tutaj niżej, czy nie widać czegoś przy wejściu może. Czy wiesz, żeby zobaczyć, czy ktoś tam na przykład, nie wiem, nie siedzi w oknie.
Nie ma szans, ja tam nie wejdę, ja cały czas dookoła chodzę. Co się dzieje?
Stary, ktoś wbiegł do budynku normalnie. Coś wbiegło do budynku.
Ale że wbiegło czy weszło, bo to jest duża różnica.
Wbiegło!
To dlaczego mu się spieszyło? Jak to wyglądało?
Stary, czarne włosy. Nie wiem, czarny strój to było czarne całe, co nie, Mariusz? Bo ja to nie widzę z tego.
Jak to całe czarne, ale co, że kobieta, mężczyzna, jakiś co, zwierzę?
To był jakiś człowiek, ale nie wiem, czy to jest kobieta, czy mężczyzna. Nie, skąd mam wiedzieć? Nie widziałem cycków.
No i dlaczego nie ostrzegłeś w ogóle? Ktoś biega do budynku, a ty mi nie krzyczysz, żebym uciekał w ogóle stąd. Co to za alarmy są?
Może lepiej do nas wraca i wejdziemy tam razem, po prostu zobaczymy, co to było. Bo na bank to wbiegło, stary, i to był raczej człowiek. To nie był jakiś pies, to nie był jakiś niedźwiedź, to był raczej człowiek.
Dobra, a którędy to wbiegło? Bo teraz to już jestem ciekawy tego.
Przez piwnicę.
Mam sam wejść, czy czekać na ciebie?
Wejdź sam!
Dobra, zarąbiście, idę. Dobra, w takim razie powoli próbuję wejść. Ja też żartowałem tak naprawdę, ale już kij. Powiedziałem, to muszę wejść tam.
Nie wchodź tam głęboko, tylko po prostu zajrzyj przez korytarz.
Dobra, zajrzę w korytarz w takim razie, dam znaka, czy coś jest.
Dobra, my cię widzimy na dronie jak coś. Widzimy, że wchodzisz.
Dobra, wchodzimy w takim razie. O, przesrane, jeżeli to tutaj wbiegło.
Uważaj na siebie, bo my w budynku ci już nie pomożemy.
Dobra, daleko nie będę wchodził, uwierzcie mi na słowo. Włączę tylko światło.
Pamiętaj, dron nie ma ani pistoletu, ani bomby, żeby zrzucić.
Niestety. Ej, ale w korytarzu tutaj w piwnicy nic nie ma.
Bo jeśli, geniuszu, to wbiegło tam, to oznacza, że poszło do jakiegoś pomieszczenia. Ej, dobra, bo dron nam pada, stary.
Wracać czy tu zostać?
Wracać i razem wejdziemy, wracaj już tam. Idź, bo znowu tam zginiesz, stary.
Zajebiście Ale przypał. Posrało was do końca, nie ma szans. Ciemny jak dupa ten korytarz, straszne to jest.
Tak? A stary, było coś widać, coś słychać, cokolwiek?
Nic, ale jak mi powiedziałeś, że to wbiegło i zostało, najgorzej na świecie.
No, bo to do jakiegoś pokoju wleciało.
Ja dosłownie przez cały czas byłem i nagle zacząłem sikać, coś przebiegło. Tak jak mówiliście, w momencie, kiedy zacząłem sikać, coś przebiegło.
Ale akurat jak ty poszłeś odlać się, to nagle to przebiegło, stary, to jest dziwne.
No właśnie, to jest najdziwniejsze, że coś nas obserwuje w takim razie tutaj.
No. Masakra, stary. A wiesz, że w ogóle są zakłócenia na dronie, stary?
Tak? Czemu?
No, oprócz tego, że raz upadł, to jeszcze gimbal się, stary, zapierdzielił, że normalnie szalała kamera.
Jak drogo znowu będzie? O nie.
No, Mariusz powiedział, że z tysiaka to będzie kosztowało przez te zakłócenia.
Oj Mariusz, nie zazdroszczę ci. Będziemy tam razem, ja nie wejdę na pewno. To jest zbyt straszny budynek. Jak ty chcesz wejść do środka, kiedy tutaj typ przebiegł, albo laska, albo jakiś dziad w ogóle?
Stary, po prostu musimy odkryć, kto tutaj w ogóle łazi po tym budynku. Czy nie zabrali na przykład, nie wiem, no tu pamiętaj, że to ma być Anabel gdzieś ponoć.
No ma być, ale co z tego? Czy to jest łuska do pistoletu?
Ej ty, bez kitu.
Patrz.
Ej, co jest?
To od
Ej, nice.
Jak ty to znalazłeś?
strzelby.
Od strzelby to jest.
No i dlatego ludzie tu strzelają. Wyrzuć to w pieruny, to nie jest nasza sprawa. Ludzie tu zabijają ludzi.
No, bez kitu.
Ludzie psami dla ludzi. No po prostu najgorzej na świecie.
Ej, coś widziałem tam na górze. Tak. Stary, na bank tam coś widziałem. Weź tam zoomuj.
Co jest? Ej!
Mówiłem.
Stary.
Nie wiem, czy ta sama osoba, skąd mam wiedzieć? Może tam jest więcej osób, stary.
Ja myślałem, że to ktoś normalnie z Urbexa zwiedza i chciałem machać.
Nie, panowie, ja tam nie idę.
Sobie już się uśmiechnąłem, że ktoś jest i chciałem machać.
Mariusz!
Dlatego to jest ta osoba, co biegła?
Tak, ale stary, kto urbexa robi i wbiega nagle i się chowa, stary?
No nikt.
Ukrywa.
Ja tam nie idę, nie ma opcji.
Chyba że ktoś ma coś do ukrycia.
Mariusz, stary, jest dogadane, że ty jesteś operatorem. Nie denerwuj mnie, proszę cię.
To nie jest tak. To gdybyśmy mieli we trzech iść i tylko dwóch z nas trzech, to we dwóch idziecie.
Tak. Zresztą Mariusz, ja jestem za ciebie odpowiedzialny, ty nie możesz sam zostać, a my tam wchodzimy, <laughs> więc musisz z nami iść.
No, ja się zgadzam całkowicie z Grzesiem.
Prawda? No właśnie.
To Mariusz musisz iść i to przodem, na dodatek, bo masz lampę.
No. A, właśnie, masz lampę, dokładnie.
Wy też macie lampę.
Ale ta lampa, zobacz, ona się zacina, patrz.
Strasznie się zacina dwa.
Strasznie.
Nie mieszaj nas do jednego wora we dwóch tutaj, bo tu to jest, to on ma kamerę, nie ja. Ja tu nawet blisko nie podchodziłem do tej kamery. Idziecie przodem, jeden z was. Myśmy żydzili o 5000 łapek czy 10, ale dam wam spokój.
Stary, nie można mówić, że żydziliśmy.
Dlaczego? Bo wiesz, co zrobili naszym przodkom, Żydom.
Tak.
<laughs>
Dosłownie. Pozdrawiam mojego dziadka Żyda.
Ja byłem już przy wejściu i naprawdę w korytarzu nic nie ma, przynajmniej wtedy nie było.
Serio?
No ale co z tego, jeżeli tam jest wielki budynek dalej?
Dobra, ja sam zajrzę tam najpierw. A wy stójcie na czatach, ja tam zajrzę. Włączę lampę.
Nie, dobra, nie widać nic. Cicho. O kurde. Dobra, jeśli ta osoba tu wbiegła i jest na górze, to tu raczej powinno być czysto. Tu raczej nie powinno nikogo być.
Ja wiem, że to był zajebisty żart, ale ktoś by mnie przestraszył tu na wejściu.
Ciekawe gdzie...
Czujesz?
No, jakby się coś paliło.
Ognisko. Ogień. Ty. G.
Ej, chwila, co to jest?
G. G. Zaczął coś śmierdzić spalenizną. G. Jak zwykle światło nie działa w takich miejscach. G. Ale to śmierdzi. G. Skopię ci dupę zaraz. G.
Panowie, tu jestem!
O kurde.
Tu jestem!
Zaczęło śmierdzić w ogóle spalenizną na dworze.
Stary. Czujesz to?
Ej, bez kitu, jakby ktoś coś podpalił.
Tak, no właśnie. I dla pytanie, gdzie podpalił? Osoba biegła i zaczął walić dymem. Czy ktoś podpalił ten budynek teraz?
Ej, stary, a co jeśli Anabel odpaliła te race i tak dalej?
To jest lalka!
Anabel może... No to co? Ja słyszałem różne historie. Przecież właściciel lalki zginął ostatnio, rozumiesz to?
Ej, przesrany, bo ona podpala budynki.
Podpala na pewno.
Zgaście lampy, zgaście lampy.
Ej, coś słyszałem na górze.
Jak nic, coś nas zabije dzisiaj. To wszystko przez was, że chcieliście tutaj wracać.
Coś słyszałem na górze, stary.
Ej, mogę włączyć lampę już.
Tak.
Ja pójdę sam do auta, a wy tutaj.
Co? Jak to? Człowieku, idziesz w tym momencie przodem tutaj, na piętro. Idziesz zobaczyć, co tam się stało.
Dobra. Wiecie, co jest najgorsze? <laughs> Ten zamiata. Pamiętajcie, że nie jesteśmy tu sami.
No, wiem.
No właśnie.
Ale wyobraź sobie, jak się czuje osoba, która tutaj weszła, nas jest trzech.
No dobra, ale my nie wiemy, czy ona jest sama, czy jest w pięciu, czy ma nóż, czy ma pistolet.
Ale wali spalenizną, czyli podpala, czyli na pewno podpałkę i ogień.
Właśnie. A może to jest jakiś duch?
Albo może coś pali ciało, czy coś.
No właśnie. Przecież to może być jakiś duch, stary, nie wiem.
Tu nikogo nie ma ogólnie.
Ty stój. Patrz, co tu jest. Rękawiczki normalnie do zbrodni. Ty, jak sklejone, zgrzane czymś, patrz. Tu się nie da oderwać, patrz.
Może jakimś kwasem.
Kwas jakiś, no.
Tu są jakieś dziwne rzeczy, jakieś to.
Co to jest?
Nie wiem, jakiś trzymacz.
Trzymacz.
Jakieś dużo rzeczy tutaj, waliki do samochodu.
Ty, w ogóle jedna rzecz. Zobaczcie. Tu są grabie, normalnie.
Ciszej.
Co by tu robiły grabie, człowieku?
No nie wiem, może to był magazyn?
Ja pójdę Dobra.
Powodzenia, Grzechu. Trzymaj się, Krzysiu.
Ale ja sam mam iść?
Tak, ja będę kręcił dla was Mariusza, bo go mama jest na filmach.
Nie. Patrzcie, w takim razie budynek 2000 rok. Opuszczony.
Nie no, gdzie? On był w 60 którymś przecież.
Jezu, a jeżeli byłby taki plakat z 1960, to znaczy, że pomieszczenie by było z 1960 albo samochód? Jakby ktoś powiesił taką głupotę?
Nie wiem.
<laughs> Ja myślę, że
Ej, serio, czuć spaleniznę cały czas. A jaki wiatr jest.
Czy ta szczota serio mi coś pomoże? Ej, gdzie jest Jack? Idę, idę, bo znalazłem jakieś półki. Przesrane tu jest. Ja kręcę jak coś.
No i oczywiście przypominam, że partnerem dzisiejszego odcinka było FreeCash, strona, na której można zarabiać siano, więc już teraz wbijajcie link w opisie i zaróbcie sobie dodatkową kasę w naprawdę prosty sposób. Let's go!